Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o tym, jak masoni podcięli korzenie polskości i to bardzo skutecznie, powodując proces bardzo głęboki wynarodowienia i demoralizacji Polaków. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej w mailach. I tak, wielu Polaków uważa, większość zdecydowana Polaków uważa, że najgorszy okres w historii Polski to był wiek XVIII. Tak uczą. Prawda, że to był okres, kiedy była totalna demoralizacja wszystkich i wszystkiego w Polsce. Demoralizacja szlachty, demoralizacja szlachcianek, demoralizacja kapłanów, demoralizacja biskupów, że Polacy wtedy tylko, jak to było, jedz, pij i popuszczaj pasa za króla Sasa, coś takiego, że Polacy sprzedali Polskę, że pozwolili ją rozgrabić, że to była ich wina i na tym się opierała później propaganda Piłsudczyków, zresztą nie tylko Piłsudczyków, bo niestety też i narodowców, to widać tego ślady w myślach nowoczesnego Polaka Dmowskiego, że szlachta się przestarzała, że szlachta była winna, że o szlachcie należy zapomnieć. Tak jakby zapomniano, że polskość rodziła się od 966 przez wieki i że tą polskość budowała szlachta i że Polska jest narodem szlacheckim. Nie bez powodu chłopi, którzy chcieli być Polakami, którzy zaczynali czuć się Polakami, naśladowali we wszystkim szlachtę i jeżeli mieli wystarczającą ilość gotówki, to nawet budowali sobie dwory na wzór dworów szlacheckich. Adam Mickiewicz mówił, każdy Polak powinien się uszlachcić. No i teraz wiek XVIII wcale nie był najgorszym wiekiem. Oczywiście było tam dużo ludzi zdemoralizowanych, bo demoralizowali nas równo wszyscy zaborcy, masoneria i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie jest tak, że to Polacy ponoszą winę, polska szlachta ponosi winę za utratę niepodległości, za rozbiory, bo tutaj powstała na przełomie XVII i XVIII wieku ta międzynarodowa loża Okrągły Stół, której celem było doprowadzenie do tego, żeby Polska przestała istnieć i uwzięły się na Polskę wielkie mocarstwa, Rosja, Niemcy, Austro-Węgry. Polska w zasadzie nie miała szansy albo miała niewielką szansę.
I ja bym powiedział jedną rzecz, że najgorszym okresem w historii Polski był wiek XIX, szczególnie druga jego połowa, szczególnie znaczy pozytywizm, prawda? To, co się nazywa pozytywizmem, a co w szkole jest prezentowane jako wspaniały ruch postępu, nauki, światłości, prawda? Organicznej pracy u podstaw i tak dalej. I wiek XIX był wiekiem nieskrępowanej działalności masonerii i o tym nie pisałem żadnej z książek o masonerii aż do roku 2024, końcówki roku 2024, kiedy napisałem i opublikowałem książkę Masoneria w pigułce od prapoczątków do 2030 roku. Książka ta jest do nabycia w wydawnictwie Kapital. I zobaczmy charakterystykę, znaczy dużo pisze o XIX wieku święty Pelczar i on między innymi przytacza taki ważny dokument. Przeczytam cały akapit z tej mojej książki Masoneria w pigułce. Święty Pelczar twierdził, że masonerii udało się w Polsce w XIX wieku dokonać niesłychanej demoralizacji polskiego społeczeństwa, przejmując szkoły, wydawnictwa i gazety, rozsyłając lewackich i libertyńskich agitatorów, tworząc różnego rodzaju organizacje, wnikając do kościoła i tak dalej. Warto tu choćby przytoczyć za nim fragment listu, który napisał arcybiskup gnieźnieński do Fryderyka Augusta. I tutaj ten fragment listu. Wiara święta katolicka i nauka jej cierpi wzgardę i zhańbienie. Młodzież zasadza umiejętność swoją na wyśmiewaniu obrządków kościelnych, na bluźnierstwie i wyszydzaniu tajemnic wiary. I tym się jawnie popisuje. W starszych jakaś nieczułość względem Boga, obowiązków religii zupełne zaniedbanie. W kościołach publiczne i gorszące nieuszanowania, cudzołóstwa, osób bezślubnych mieszkania z sobą bezkarne, wolność zdań, wierze i obyczajów przeciwnych, książek bezbożnych sprowadzanie i czytanie, pokrzywdzenie kościołów, uciśnienie duchowieństwa i jego spodlenie. Między nauczycielami szkół mieszczą się libertyni, księża i zakonnicy apostaci. Wychowują też uczniów takich, jakimi oni sami są, bez religii i wiary świętej, więc te chyba gdzieś po kątach uczą jej osoby zakonne. I zobaczmy. Wiek XIX nie było Polski, byli zaborcy. Ci zaborcy oczywiście robili wszystko, żeby przetrącić kręgosłup duchowy, moralny narodu polskiego, zabrać mu tożsamość. Szła germanizacja, szła rusyfikacja. Wszystko było pod kontrolą zaborców. Ukazywały się po polsku pisane przez Polaków powieści, ukazywały się wydawane przez Polaków gazety, ukazywały się czy istniały wydawnictwa, które wydawały różne książki, ale to było wszystko pod kontrolą zaborców i tutaj największy, najważniejszy zabór rosyjski przodował. No i ta działalność była bardzo intensywna i skuteczna. Do tego, znaczy nie można było zrobić kariery, nie można było prowadzić działalności gospodarczej bez pozwolenia zaborców. Niektórzy to obchodzili w ten sposób, na przykład cukiernictwo się bardzo rozwinęło jako prywatne polskie cukiernictwo. Z tego powodu, że kiedyś, znaczy, że Polacy zawsze uwielbiali słodycze, spożywali je tonami i do Polski przyjeżdżali cukiernicy z całej Europy, Hiszpanie, Włosi, Francuzi, Niemcy, Holendrzy. I oni się spolszczali, stawali się, żenili się z Polkami, ich kobiety wychodziły za mąż za Polaków. Już w pewnym momencie nie umieli tego swojego języka, nie pamiętali tej swojej kultury, byli Polakami z krwi i kości. I kiedy Rosjanie zabraniali Polakom działalności gospodarczej, to oni sobie przypominali, że są Hiszpanami, czy Włochami, czy tam Holendrami. Występowali o paszporty, o obywatelstwo w tamtych krajach i później jako obywatele innych krajów mogli prowadzić taką działalność. Więc Polak, który pozostawał Polakiem, który chciał mówić i myśleć po polsku, no nie miał życia. Nie mógł robić kariery albo musiał robić karierę w ramach struktur zaborców i według ich widzimisię. No i zaraz wrócę do tego wątku, ale jeszcze jeden wątek powstania. Znaczy niektórzy mówią, że obydwa powstania listopadowe i styczniowe wywołali masoni i ja nie jestem zwolennikiem tej tezy. Uważam, że to były spontaniczne wybuchy, ale od początku kontrolowane oczywiście przez masonów, bo wszystkie znaczące osoby w społeczeństwie były masonami, wojskowi oficerowie byli masonami. Dlaczego? Dlatego, że no były właśnie trzy wyjścia. Albo być nikim, albo poddać się zaborcy, być zdrajcą, albo być masonem. I teraz bycie masonem było z reguły tajne.
Albo tajne dla społeczeństwa, jawne tylko dla wybranych. No i teraz taki mason już był nieruszany przez zaborców. On już był jak święta krowa, przed nim otwierały się różne furtki, bo zarówno w Rosji, jak i w cesarstwie austro-węgierskim, jak i w Niemczech masoni mieli wiele do powiedzenia. I w ten sposób masoneria się rozwinęła i teraz ci, co zostawali masonami, w oczach społeczeństwa byli w porządku. Nie oskarżano ich o jakąś zdradę, społeczeństwo nie wiedziało, natomiast jakby nikt się nie zastanawiał, dlaczego ci ludzie mogą robić kariery, mogą zarabiać pieniądze, mogą być znani. No i wracając do powstań, one były oddolne, ale ci, którzy je powodowali, no, zwracali się do tych elit, zwracali się do ówczesnych celebrytów, zwracali się do oficerów wojska, na przykład rosyjskiego, Polaków. No i tamci robili wszystko, żeby powstanie się jak najbardziej wykrwawiło i żeby przegrało. Jerzy Łojek w książce Szanse Powstania Listopadowego pisze, że niezrozumiałe jest, dlaczego powstanie upadło, bo szanse były no, prawie stuprocentowe. I w tych powstaniach zginęło masę wspaniałych, szlachetnych Polaków. Wielu wspaniałych, szlachetnych Polaków zostało wywiezionych na Syberię, jak na przykład rodzina Józefa Konrada. Prawda? On w wieku 17 lat wrócił, bo ojca zesłano, matka pojechała z ojcem, zabrała dziecko, dziecko wysłała do Polski w wieku 17 lat, no żeby nie siedział na Syberii do końca życia. Tu w Polsce nie miał czego szukać, nikt go nie chciał, wyjechał za granicę, no i tak został wielkim angielskim pisarzem, który wciąż pamiętał o tym, że jest Polakiem, który nie przyjął tytułu szlacheckiego brytyjskiego, bo powiedział, że jest polskim szlachcicem i w wielu swoich tekstach no, wyrażał swoją polskość i swój patriotyzm. Ale w ten sposób poprzez te powstania, ale i te różne zsyłki i więzienie, nie zsyłano i nie wsadzano do więzienia tylko w wyniku powstań. Robiono to z każdym, kto podskoczył. I teraz na tym, na czym nie trzymali ręki zaborcy, to trzymali rękę masoni, prawda? I ci masoni, ci ludzie za to, że byli masonami, za to, że robili kariery, że mieli pieniądze, że mieli pozycję w społeczeństwie, za to płacili, wierząc w to lub będąc tylko karierowiczami, w ten sposób, że niszczyli polskość, prawda? I tą polskość niszczyli na każdym kroku. Niszczono szlachtę, ziemiaństwo, No bo to był fundament polskości. I wielu ze szlachty, z tych upadłych gospodarstw ziemiańskich, czy wypędzonych przez Rosjan na przykład, trafiało do miast i oni szukali, oni się masonizowali, bo oni się proletaryzowali i to było dla nich nie do przyjęcia. Nie chcieli podejmować pracy typu rzemieślnik. Nieliczni zostawali rzemieślnikami, bo to uznawali, że to jest niegodne szlachcica. To był błąd potępiany przez wielkiego polskiego pisarza Józefa Korzeniowskiego, nie mylić z Konradem. O tym pisze szczegółowo w swojej dużej, dwutomowej powieści Krewni. I zostawali głównie urzędnikami, czyli zostawali urzędnikami carskimi i wchodzili w tą machinę. Inni szli w kierunku pisania, prawda? Zostawali dziennikarzami, pisarzami, z tego próbowali żyć i bardzo często im się udawało. I tutaj taki spektakularny wypadek to jest wielkiego polskiego pisarza, który się zmarnował, Weissenhofa, który na swoje życzenie stracił majątek, bo przegrał go w karty w Petersburgu. Napisał powieść wspaniałą, Soból i Panna, a później no, został wciągnięty w tryby masońskie i zaczął już pisać kiepskie powieści, takie masońskie, ideologiczne. I tak się stawało, że sławni byli ci, którzy no, nadawali na tych masońskich falach. Zobaczmy, ja tutaj w tej książce Masoneria w pigułce podaję różne przykłady. No, na przykład Korzeniowski był masonem. Bardzo ciekawy wypadek był Elizy Orzeszkowej, która nie uprzedzajmy, powołałem się w tej książce na pracę doktorską Justyny Wójcickiej. Praca ukazała się ona w 2021. Praca nosi tytuł Eliza Orzeszkowa wobec kwestii wiary i w streszczeniu tej pracy czytamy. Kluczowym problemem rozprawy stało się zagadnienie dotyczące wyborów Elizy Orzeszkowej związanych z przekraczaniem konkretnych systemów religijnych i prezentacją wartości wspólnych dla wielu wyznań. Pisarka nie przyjmuje i nie eksponuje idei jednej religii, lecz akcentuje wartości o charakterze uniwersalnym. I dowiadujemy się z tej pracy doktorskiej, że Orzeszkowa wytworzyła system światopoglądowy, który lansowała, który miał następujące źródła: Antyk, manicheizm, judaizm, idea powrotu do natury Jana Jakuba Rousseau, buddyzm, filozofia Nietzschego, modernizm katolicki. Reymont był spirytystą, napisał między innymi taką powieść okultystyczno-spirytystyczną Wampir. Odwoływał się do Bławatskiej, znanej okultystki. Znają Państwo taką powieść znanej pisarki popieranej przez narodowców, Lato leśnych ludzi, to jest promocja buddyzmu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W wieku XIX przetrącono kręgosłup moralny polskiego narodu, podcięto korzenie, co później owocowało w 1918. Nie powstało państwo polskie, będące kontynuacją pierwszej Rzeczypospolitej, państwo, którego królową miała być Matka Boża, jak to było zapowiadane w objawieniu gietrzwałdzkim, tylko powstało państwo, które początkowo miało się nazywać Republika Ludowa. W końcu z tego Piłsudski zrezygnował, ale państwo świeckie, którego pierwszym prezydentem był mason, państwo, które elementarz dla dzieci był napisany przez masona, w którym Związek Nauczycielstwa Polskiego był opanowany przez masonów, państwo, w którym Sodoma i Gomora, aborcja kwitły wszędzie. I to był efekt XIX wieku. Później druga wojna światowa, znowu zginęło wielu ludzi, wartościowych Polaków. Stalinizm, znowu zginęło wielu wartościowych Polaków. Dalszy komunizm, powolna demoralizacja, później po 89 w istocie dalsza demoralizacja, ale wszystko zaczęło się w XIX wieku. Natomiast no, oczywiście ktoś powie, wszystko zaczęło się w XVIII wieku. W jakimś sensie tak, ale XIX wiek był, znaczy w XVIII wieku było bardzo dużo wielkich patriotów. Natomiast w XIX wieku ci patrioci, którzy jeszcze pozostali, z reguły wyginęli. Zostali zamordowani, umarli na Syberii, a demoralizacja, poganizacja, wynarodowienie kwitły i były coraz bardziej pogłębiane. Dziękuję bardzo.